A to moje babeczki. To jest jeden rodzaj. Nie wiem, jak się nazywa. Gdzieś tam mam pozapisywane. Tu jest drugi rodzaj. Mniejsze takie. O. Widać, różnice są spore. A tu jest trzeci rodzaj, taka najbardziej kolorowa. I z takim szerokim ogonem z tyłu. O, teraz ładnie się prezentuje. Odpukać chowają się dobrze. A bardzo ciekawe stworzonka. Potrafią ruszać głową w pewnym zakresie, bo mają tak jakby kawałek szyi i potrafią w przeciwieństwie do innych ryb delikatnie odchylać się góra, dół, lewo, prawo. Wyostrzyć to zawsze problem z tymi telefonami. O, i tu jest ta trzecia. No, woda, kryształ. Super. Uch.